No. Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji pomeczowej. Dziękuję za przybycie trenerom, prasie. O ocenę meczu proszę jako pierwszego trenera gości, pana Jarosława Reszkiewicza.
Przede wszystkim cieszę się ze zwycięstwa. E, objąłem zespół, który był na drugim miejscu, na dzień dzisiejszy jesteśmy liderem. Cieszę się bardzo. E, jeśli chodzi o, o grę, były momenty, że żeśmy przeważali, w szczególności w pierwszej połowie, w drugiej połowie uczulałem zawodników, że Znicz potrafi dobrze grać w piłkę i pierwsze, jakby powiedzieć, piętnaście minut drugiej połowy Znicz nas zaatakował, bo, po, żeśmy popełnili troszeczkę błędów, ale później jakby ta gra się ustabilizowała i, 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 i cieszę się z tego, że mój zespół dorósł do tego, że, że może e, fajnie grać w piłkę, ta piłka go e, e, ma radość z tego, co, co, co wykonuje, no i konsekwencją były te dwie bramki. Szkoda przede wszystkim tej straconej bramki, gdzie Rafał Loda no, no, no niepotrzebnie, jakby powiedzieć, zabawił się, zabawił się w, w gwiazdę i straciliśmy bramkę i ostatnia, jakby powiedzieć, minuta była troszeczkę nerwowa dla nas, ale jakby powiedzieć, cieszę się bardzo i, i myślę, że, że zawodnicy uwierzyli w swoje umiejętności.
Dziękujemy trenerowi gości. Ocena meczu trener Michał Libich.
Znaczy ja się nie będę rozwodził na temat samego meczu. Chciałem z tego miejsca jedyne, co mi zostaje, to e, przeprosić kibiców Znicza za zaistniałą sytuację, bo jest to dla mnie, no, dwanaście lat jestem trenerem, ale nie spotkałem się z sytuacją takiej, że tak mogę dać plamę, tak, że, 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 że sześć meczy i jak nie idzie, to nie idzie. No nawet przy wyniku zero zero mamy no, dwie sytuacje, których nie można nie strzelić. Tak jest w każdym meczu przy zero zero. Nie chcę wpaść, a później kończyć jak się kończy, dlatego wiem, że to nic nie zmienia. Przepraszam za to, że yy, zespół wygląda jak wygląda. Reszta już zależy od yy, klubu.
Dziękuję trenerom o ocenę spotkania. Może ewentualne pytania od Państwa?
Okej, dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo proszę. Powodzenia.